Halo, halo, siemanko widzowie, na kolejnym odcinku z Case Dropa. No i dzisiaj oczywiście będziemy sobie testować, tak jak już wcześniej mówiłem, skrzyneczkę, teraz już za piętnaście złotych. Ale wcześniej bardzo ważny komunikat do was. Będzie dzisiaj do zgarnięcia w odcineczku dziesięć losowych naklejek, które właśnie e, otwierałem na poprzednich odcinkach i w ogóle, e, więc myślę, że warto, ale musicie napisać w komentarzu, że zostawiliście łapkę w górę i zostawcie tą łapkę, proszę was, bo ostatnio patrzę, mam pod y, filmami, nie wiem, sto pięćdziesiąt viewsów, a mam cztery łapki do góry, więc coś jest ewidentnie nie tak, więc proszę was, zostawcie tą łapeczkę i napiszcie, że zostawiliście łapeczkę. Każdy, kto napisze, że zostawił łapeczkę pod tym materiałem i ją zostawi, no to oczywiście będzie miał szansę właśnie zgarnąć te, e, te naklejeczki. I jeszcze chciałem wam właśnie dzisiaj pokazać, kto wygrał skinka z ostatnich odcinków tam, chyba ostatniego albo przedostatniego, więc ta osoba właśnie wygrywa, więc gratuluję. A my przechodzimy sobie już do strony i wchodzimy sobie tutaj na y, zakładkę doładuj konto i mamy takie metody płatności jak PayPal, PaySafeCard, przelew bankowy, y, G dwa Pay, S M S-em. No i oczywiście teraz otrzymujemy jeszcze te jajeczka, które możemy sobie tutaj na Happy Easter e, zużyć. Więc my sobie dzisiaj spróbujemy otworzyć te. Zobaczymy, co nam tutaj siądzie. Zobaczymy, ile będziemy mogli w ogóle tego otworzyć, bo tutaj widzicie, to wzrasta wraz z e, poziomem. No i dobra, tu mamy już coś w StatTraku, więc pewnie coś już będzie warte. No to sobie to weźmiemy na upgrader. Weźmy sobie to na upgraderek i razy pięć. Prawa strona. I... I siadło. Okej. No to jeszcze razy dwa, jeżeli siądzie, to będzie super. I chyba nie siądzie niestety. No ale trudno, to i tak było za darmo, chciałem wam tutaj pokazać. A jeszcze chciałem wam powiedzieć, że mamy giveaway sześciogodzinny, codzienny, tygodniowy i miesięczny. No i co, przechodzimy do naszej skrzyneczki za piętnaście złotych, zobaczymy, co my tu mamy. Tiger Tootha, Fade'a, Lora, czyli kosy takie dość drogie, jeżeli już się trafi. Z tych tańszych, no to tutaj takie. Okej, zróżnicowana, bardzo zróżnicowana skrzyneczka. Zobaczymy, dzisiaj pewnie będzie trochę krótszy odcinek, no bo trochę mniej, mniejszy balans mamy, bo próbowałem nagrać taki jeden fajny odcinek, no ale niestety, ee, niestety nie siadło i no nie, nie było zbytnio co pokazywać, że tak powiem. Dobra, co mamy? Tutaj mamy czerwonego agenta, który kosztuje siedem złotych tylko. Bardzo taniutki, myślałem, że troszeczkę więcej kosztuje taki agent. Dobra, dajcie coś dobrego. No i dobra, mamy Cyrexa, mamy Skara. No tu już będzie lepiej, dziewięćdziesiąt pięć złotych, to już spoczko w miarę.
Nie jest najgorzej, jak to mówią. I teraz mamy, dobra, mamy Redline'a i Cyber Security, to naprawdę dobrze. Stówkę, okej, te skrzyneczki dają fajnie tutaj z tego, co widzę na razie. Na razie naprawdę fajnie dają. Dobra, mamy znowu, no teraz słabiutko, teraz ten znowu czerwony agent za siedem złotych. Ile jeszcze mamy siana? Jeszcze na dwa razy nam starczy i jeszcze tam może z dwie czy trzy dodatkowo. Dobra, mamy czerwony skin, mamy pierwszy czerwony skin, więc spoko. <clears throat> Oj, sorki. Dobra, jeszcze raz lecimy. Nie, fajna skrzynka taka, niedużo się traci, a naprawdę można dość dużo zyskać. Nie, teraz chyba będzie strata, akurat tak powiedziałem. O, czterdzieści jeden, tutaj była strata akurat, dobra, ile? trzy? Nie, jedną, tylko niestety nam się uda otworzyć. No ale otwieramy i zobaczymy, co nam tutaj siądzie. No i szkoda, że nie Neon Revolution, ale Famas Jean, koło dyszki, czternaście dziewiętnaście, więc naprawdę spoczko. Dobra, lecimy na upgradera. No widzicie, ten najtańszy skin kosztuje trzy złote i trafiliśmy go tylko trzy razy, więc w sumie nie jest najgorzej. A tak, no to yy, w miarę spoko te skiny poleciały. Dobra, teraz tak, prawa strona. I nie siądzie niestety. Szkoda. No dość mało tych skinów dzisiaj mamy. Dobra, jeszcze raz prawo. No i chyba znowu nie siądzie, czy siądzie? Dobra, siadło, super. Mamy już gloczka. I teraz weźmiemy sobie wszystkie famasy i na lewo. Stój, stój, stój. No i prawo by siadło, kurde. Dobra, bierzemy teraz te na koskę. Dobra, teraz siądzie chyba. Nie, jednak, czyli tak dalej, dalej uważam, że nie ma tutaj zależności, czy to siada, czy nie siada, czy mocno, czy, czy lekko, po prostu dalej jest losowość, no ale ten upgraderek o wiele lepiej wygląda. Dobra, jeszcze jeden na glovesy i będziemy w sumie na zero, prawa strona. No i niestety spaliło. No ale dzięki byczki za oglądanie. No i pamiętajcie o tym, żeby napisać to w komentarzu. Dzisiaj jeszcze jeden odcineczek oczywiście z kapsuł, tak jak mówiłem. A wy co, trzymajcie się, no i siemano.